Cześć, z tej strony Wojtek Grzesiak, ścigacz kropka p l. Jestem przy Puławskiej czterdzieści cztery D, a to oznacza, że znalazłem się w Liberty Motors Piaseczno i celem mojej wizyty jest otwarcie nowego salonu K T M w Warszawie. Jest to drugi po Wrocławiu salon K T M, e, sieci Liberty Motors. No i co? Znajdziecie tutaj wszystkie motocykle K T M, Adventure, Naked, Cross, Enduro, co tam sobie zamarzycie. Znajdziecie też mnóstwo, mnóstwo akcesoriów, trampki, koszulki, kubki, czapki, kurtki, wszystko czego potrzeba, żeby szczęśliwie i bezpiecznie wyjechać na drogę. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest jedenastego maja, to jest sobota. Zorganizowano tutaj wielką imprezę właśnie z okazji tego otwarcia, ale można też przetestować motocykle innych marek, które są w portfolio Liberty Motors. Salon K T M został urządzony po sąsiedzku obok Yamahy. Właśnie patrzę na drzwi, przez które się do Yamahy przechodzi. No i oprócz K T M i Yamahy jest tu oczywiście Ducati, Piaggio, Vespa, B M W, Aprilia, Moto Guzzi. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnej marki i żaden producent nie poczuje się urażony. No i na pięterku, wiadomo, możecie się uzbroić w ciuchy. I ktoś mi tu właśnie hałasuje motocyklem. Jak widzicie, imprezka jest spora. Jest też Damian Janikowski, ambasador Ducati. Ducati można się zresztą przejechać. Można się przejechać motocyklami w zasadzie wszystkich marek. No i tutaj fajnie to rozwiązano tym razem, ponieważ zapisy online były chyba tylko na B M W C E zero dwa, które też jest tu dzisiaj pokazywane po raz pierwszy. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe motocykle, no to była kwestia po prostu tego, kto pierwszy, ten lepszy. A jeżeli ktoś się bardzo mocno zmęczył, to mógł się posilić. Tutaj za mną są food trucki z jedzeniem, także no, otwarcie, myślę, całkiem udane, zwłaszcza też patrząc na frekwencję. Parking dla motocykli już jest prawie cały zapełniony. Przy okazji otwarcia nowego salonu K T M w Liberty Motors Piaseczno pokazano też to Moto Guzzi Stelvio, wielki powrót motocykla Adventure od, y, Moto Guzzi. Mm, no, można powiedzieć, że już jeden Adventure jest, no bo jest V osiemdziesiąt pięć T T, natomiast Stelvio, no to jest oczywiście legenda i marka sama w sobie, jest napędzany tym samym silnikiem co V sto.
Dzisiaj mamy otwarcie salonu, nowego salonu K T M w Piasecznie, z czego bardzo się cieszymy. Jako Liberty Corporation otworzyliśmy kolejny salon na mapie naszych salonów. Mamy już jeden salon K T M we Wrocławiu, ale wiemy, że motocykliści czekali na ten salon tutaj K T M w Piasecznie, więc cieszymy się, że już jesteśmy. Wiemy, że jest to bardzo ważna marka dla bardzo wielu motocyklistów i jesteśmy tu dla Was. Będziemy mieli najlepsze na wszystkie modele, te, które są, e, są najbardziej e, poszukiwane i, e, i które będziecie mogli sobie nie tylko kupić, ale też wypożyczyć. Nawet dziś mamy jazdy testowe, więc dla e, Liberty Motors K T M jest bardzo ważny, więc cieszymy się, że jest. E, myślę, że nie, nie, nie tylko K T M jako nowa marka, być może będą jeszcze kolejne nowe. Natomiast w tej chwili K T M dołączył do naszej stajni motocyklowej i bardzo się z tego cieszymy. Oczywiście wspomnę, że mamy też inne marki, o których też doskonale wiecie, ale Ducati czy marki grupy Piaggio to dla nas są bardzo ważne marki. Ważna jest dla nas również marka Moto Guzzi. Dziś mamy premierę taką oficjalną modelu Stelvio i też mam nadzieję, że będzie się dobrze sprzedawać, bo to naprawdę bardzo dobry motocykl. Skutery. Skutery są również dla nas bardzo ważne. Piaggio, Yamaha, Vespa. Mamy nawet teraz, zachęcam, taką kampanię, w której mówimy o tym, żeby nie stać w korkach. Zachęcamy nie tylko motocyklistów, ale też ludzi, którzy mają kategorię B, przede wszystkim tych, do tego, żeby przesiedli się na skuter, bo skuter jest po prostu wygodny i skuterem można się przemieścić wszędzie, a motocykl wiadomo, jest cięższy, więc jest na dłuższe wypady. To, co jest ważne dla nas, jako dla Liberty Motors, to to, żeby mieć wszystkie marki i serwis, który jest dla Was motocyklistów najważniejszy, ale też dla osób, które chcą zacząć przygodę właśnie ze skuterami. Chcemy być dla Was gotowi pod względem motocykli, akcesoriów, odzieży, e, serwisu, rentalu. Mamy bardzo dużo motocykli, które możecie wypożyczyć na weekend, możecie wypożyczyć na jeden dzień. E, Zapraszam do naszych salonów. Jesteśmy obecnie w Piasecznie, w Warszawie na Połczyńskiej, gdzie mamy Yamahę, we Wrocławiu e, i w Łodzi. E, I jesteśmy już w momencie, kiedy mogę powiedzieć, będziemy też obecni w Gdańsku, więc już mamy sporo miejsc, gdzie możecie nas odwiedzić i dokonać zakupów. Wizja nasza jest taka, jako Liberty Motors, żeby być tam, gdzie potrzebują nas motocykliści i żeby dać Wam wszystko to, czego potrzebujecie i żeby Was też wspierać jako społeczność motocyklowa. Więc zapraszam bardzo serdecznie do Liberty Motors, do naszych salonów, na naszą stronę. Mamy oczywiście też sklep, w którym mamy mnóstwo bardzo ciekawych produktów, akcesoriów, odzieży. Zapraszamy. No, rozwijamy się tak, żeby dać Wam wszystkim jak najwięcej dobrych produktów, jakościowych produktów i najlepszych marek. Więc zapraszam do sklepu i dziękuję wszystkim tym, którzy przyjechali do nas dzisiaj na ten event, bo jest nas tu naprawdę sporo, więc przyjeżdżajcie do nas, zapraszam serdecznie. To nie pierwszy taki event, znaczy pierwszy, ale nie ostatni, więc zapraszam serdecznie.
Jak widzicie, impreza w Liberty Motors z okazji otwarcia salonu K T M w Warszawie bardzo udana. Dużo ludzi, dużo ciekawych atrakcji, dużo motocykli. Tak więc K T M, kolejna marka, która dołącza do salonu piaseczyńskiego. Tutaj akurat przechadzam się teraz jeszcze po Ducati. Tak więc w Piasecznie mamy już K T M, Ducati, Yamahę, Piaggio, Vespę, Moto Guzzi, Aprilię, no i B M W. Także, no i ciuchy. Więc jeżeli chcecie być kompleksowo zaopiekowani, to wpadajcie. Śledźcie też social media Liberty Motors, ponieważ zapowiadają, że to nie pierwsza tego typu impreza. Ta jest zorganizowana ze specjalnej okazji, natomiast pozostałe pewnie będą bez okazji, dlatego że jest ładna pogoda, dlatego że jest to świetny salon i serwis. Więc jeżeli szukacie motocykla dla siebie, myślę, że to jest jeden z pierwszych adresów, które powinniście odwiedzić. Motocykle K T M oprócz tego, że trafią do sprzedaży, to trafią też do wypożyczenia. Więc jeżeli jazda testowa to jest dla Was za mało, to możecie sobie wypożyczyć motocykl K T M w ramach Liberty Rental. No i to by było na tyle mojego gadania. Puławska czterdzieści cztery, Piaseczno, przybywajcie.